Socjalizacja osób niepełnosprawnych przez taniec jest możliwa. Udowodnili to ostatnio członkowie Legionowskiego Stowarzyszenia Artbale, którzy przez cały ubiegły tydzień w siedzibie Integracyjnego Centrum Opieki i Wychowania w Serocku realizowali projekt W kręgu tańca.
Pani doktor Bożena Jakubczak opracowała taką metodologię dotarcia do osób niepełnosprawnych i ich wsparcia, szczególnie do dzieci i młodzieży, które by służyły im, ich rozwojowi społecznemu.
Projekt współfinansowany przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych był skierowany do dzieci i młodzieży niepełnosprawnej intelektualnie, która nie ukończyła jeszcze osiemnastego roku życia. Wzięli w nim udział uczniowie Powiatowego Zespołu Szkół i Placówek Specjalnych w Legionowie, Zespołu Szkół Specjalnych z Grójca i Zespołu Szkół Specjalnych z Gorzowa Wielkopolskiego oraz podopieczni Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego z Gniezna. Młodzi uczestnicy projektu pod okiem profesjonalnych instruktorów ćwiczyli tańce w kręgu, taniec z rekwizytem, modern latin z elementami tańca nowoczesnego oraz taniec afro. Wielogodzinne próby i ćwiczenia przyniosły owoce.
Są przypadki od razu, na miejscu, kiedy dziewczynka nie chciała nawet współpracować, jak jechała, z bólem przyjechała w tej chwili, sama ma pomysły dla wychowawcy i mówi, że ona będzie tu pomagać, tu tworzyć. Więc ten taniec stał się takim kluczem, takim, takim sposobem na dotarcie, no i mamy nadzieję, że na ogromne zintegrowanie tych, tych, tych grup.
Nie można jednak zapomnieć, że taniec to dziedzina sztuki. Efekt artystyczny był więc równie ważny i ten efekt także udało się osiągnąć.
Jesteśmy zaskoczeni, że przez cztery dni praktycznie takie pełne uzyskaliśmy taki artystyczny efekt. To specjalnie zaprosiliśmy gości, prawdziwych, wielkich artystów, żeby spojrzeli na to i nie spojrzeli na to z punktu widzenia przecież kryterium czysto artystycznego, zawodowego rozwoju tych dzieci, ale właśnie możliwości wykorzystania tej szczególnej e, nauki, metodyki pracy tancerzy.
A zaproszeni goście, wśród których były tancerki, osoby zajmujące się choreografią i reżyserią, współpracujące między innymi z Teatrem Wielkim i Operą Narodową, nie ukrywały uznania zarówno dla uczestników projektu, jak i jego pomysłodawców.
Uważam, że to wspaniała inicjatywa i naprawdę wzruszający popis tych dzieci, bo widać, że one się w jakiś sposób otworzyły na ruch, na taniec i, i jakąś chęć do życia większą. Także bardzo nam się podoba ta inicjatywa.
Jestem po prostu zachwycona, pełna refleksji.
Nad tym, co dzieje się dookoła, o czym tak mało wiemy i ilu wspaniałych ludzi poświęca swoją energię, daje swoją miłość tym dzieciom, które potrzebują jej więcej niż, niż ktokolwiek inny. Jestem po prostu porażona radością, którą odczuwam w tej chwili.
I oby ta chwila trwała jeszcze długo po tym, jak uczestnicy warsztatów wrócą do swoich miast. Mamy nadzieję, że tej radości wystarczy im do tego, aby zarazić nią swoich przyjaciół, znajomych i rodzinę.